Cześć!
Nazywam się Natalia Krzaczkowska i jestem koordynatorem projektu Zębopedia.
Nazywam się Natalia Kępa, jestem lekarzem dentystą i jestem opiekunem zespołu Zębopedia.
A Ty zapewne poprzez obejrzenie tego filmiku chciałbyś, chciałabyś dowiedzieć się więcej na temat projektu Zębopedia. To wszystko przed nami. Na początek chciałbyśmy przedstawić Wam kilka ważnych statystyk. A zatem, czy wiedzieliście, że
Ponad 95% Polaków choruje na próchnicę, ponad 4 miliony Polaków nie myje zębów w ogóle. I to, co najbardziej zaskakujące, ponad 800 tysięcy Polaków nie ma nawet własnej szczoteczki do mycia zębów.
Zastanawiacie się pewnie, co zrobić, aby poprawić nasze całkiem średnie krajowe statystyki. My również się zastanawialiśmy i z dumą chcemy przedstawić Wam Zębopedię. Innowacyjną kampanię społeczną, która chciałoby się powiedzieć ma zmieniać statystyki, ale mamy nadzieję, że część z nich już zmieniła.
Projekt został stworzony przez czterech uczniów: Natalię Krzaczkowską, Mateusza Kępa, Monikę Krzaczkowską oraz Jakuba Nyka. Początkowo projekt zakładał jedną akcję profilaktyczną w przedszkolu, obejmującą wszystkie oddziały. Natomiast zapotrzebowanie przerosło nasze wszelkie oczekiwania.
Okazało się jednak, że zaczęły odzywać się do nas kolejne przedszkola i szkoły podstawowe zgłaszające swoją chęć udziału w projekcie. Nim się spostrzegliśmy, nasz grafik był wypełniony po brzegi, a nasze działania objęły nie tylko najbliższe okolice, ale też Gdańsk. Dotarliśmy również za granicę.
Już spieszymy z wytłumaczeniem, co działo się podczas spotkań w przedszkolach, szkołach, przychodni oraz centrum handlowym. Przede wszystkim edukowaliśmy poprzez rozmowę, jak ważna jest higiena jamy ustnej dla naszego zdrowia, w jaki sposób prawidłowo szczotkować zęby, jakie prawidłowe nawyki warto posiadać w swojej diecie. Poruszaliśmy również temat profilaktyki nowotworowej. Ale to tylko słowa, a tutaj przede wszystkim chodzi o czyny. Zatem zapraszamy Was do wysłuchania kilku naszych osobistych statystyk. Wśród najmłodszych udało nam się wyedukować 310 przedszkolaków. Ponadto w akcji wzięło udział 171 uczniów szkoły podstawowej oraz ponad 530 osób dorosłych. Chociaż niewielu z nas zdaje sobie z tego sprawę, zły stan zębów i jamy ustnej może prowadzić do zagrożenia zdrowia całego organizmu.
Nieodpowiednia higiena jamy ustnej, a tym bardziej jej brak, może skutkować chorobami pozornie z nią niezwiązanymi. Mówimy tu o problemach serca, układu krwionośnego, problemach płucnych czy halitozie. Chciałbyś, chciałabyś temu wszystkiemu zapobiec? Zrób to dobrze razem z nami!
Po obejrzeniu tego filmiku skonsultuj się z lekarzem dentystą, gdyż każde zaniedbanie Twoich zębów może zagrażać Twojemu życiu lub zdrowiu.